Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszny torcik bezowy z kremem mango i letnimi owocami. Torcik jest przepyszny, delikatny, waniliowy, rozpływa się w ustach. Wszystkie smaki wspaniale się ze sobą łączą. Polecam i zapraszam na film. Składniki na krem z mango. 250 g pulpy z mango, użyłam słodzonej z puszki, 2 całe jajka, 140 g pokrojonego zimnego masła, 50 g cukru, 3 żółtka i 50 ml soku z cytryny. Do rondelka wlewamy pulpę z mango, dodajemy cukier, żółtka, sok z cytryny i 2 całe jajka. Dokładnie mieszamy i stawiamy na małym ogniu, cały czas mieszając. Pilnujemy, aby masy nie zagotować. Ma być gorąca i zgęstnieć. Powstanie taki rzadki budyń. Ja trzymałam ją na małym ogniu przez około 11 minut. Jeśli masa by się zagotowała i powstały grudki, można ją przetrzeć przez sitko. Ale staramy się jej nie zagotować. Cały czas mieszamy. Gdy masa zgęstnieje, ściągamy ją z ognia. Dodajemy zimne, pokrojone masło i mieszamy, aż masło się roztopi. Ja krem przełożyłam do metalowej miski, aby szybciej mi ostygł. Nakrywamy folią spożywczą na dotyk i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Gdy krem ostygnie, wstawiamy go do lodówki na około 5-6 godzin. Możemy wstawić na całą noc. Składniki na bezę. 8 białek w temperaturze pokojowej z dużych jajek L, 400 g cukru, 2 łyżeczki ekstraktu waniliowego, szczypta soli, 1 łyżeczka octu, użyłam jabłkowego, 15 g mąki ziemniaczanej. Do czystej, suchej miski przekładamy białka, dodajemy szczyptę soli i ubijamy.
Gdy białka się ubiją, powstaną na wierzchu takie chmurki, dodajemy po łyżce cukier, aż zużyjemy cały cukier. Gdy dodamy już cały cukier, ubijamy jeszcze przez około 10-15 minut, aby cukier się rozpuścił. Podczas ubijania należy pamiętać, aby zebrać składniki z brzegów miski, aby wszystkie składniki dobrze się połączyły. Następnie dodajemy mąkę ziemniaczaną, ocet i ekstrakt waniliowy. Krótko mieszamy do połączenia składników. Będziemy potrzebować dwóch blaszek, które wykładamy papierem do pieczenia. Na każdym papierze rysujemy okrąg o średnicy 20 cm. Na jeden okrąg wykładamy około 1/3 przygotowanej bezy. Zrobimy jedną mniejszą bezę. Wyrównujemy. Brzegi możemy ponaciągać nożem, aby miały ciekawy wzór. Moim zdaniem beza wtedy wygląda bardziej apetycznie. Wyrównujemy i robimy delikatne wgłębienie. Resztę bezy wykładamy na drugą przygotowaną blaszkę z papierem do pieczenia, również o średnicy 20 cm, ale delikatnie wychodzimy poza okrąg. Wyrównujemy. I brzeg bezy również dekorujemy nożem. Wyrównujemy łyżką, robimy delikatne wgłębienie. I obie bezy wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 110 stopniach na funkcji termoobieg przez 10 minut. Po tym czasie zmniejszamy temperaturę do 100 stopni i pieczemy jeszcze przez 2 godziny i 50 minut. Po wyjęciu z piekarnika bezy odstawiamy do całkowitego ostudzenia.
Składniki na krem śmietanowy: 500 ml schłodzonej śmietanki kremówki 30 lub 36, 1 łyżka cukru pudru, 1 fiks do śmietany, niekoniecznie. Jeśli mamy sprawdzoną śmietankę, która dobrze trzyma się po ubiciu w ciepłe dni, nie musimy dodawać fiksu. I około 400 g owoców jagodowych. Ja użyłam malin i jeżyn. Do schłodzonej śmietanki dodajemy fiks, cukier, puder i ubijamy. Na paterze układamy większą bezę i wykładamy tak około 2/3 śmietanki. Na śmietankę wykładamy krem z mango, tak około 1/3, tak żeby krem ładnie przykrył śmietankę i apetycznie wylewał się po bokach. Na wierzchu układamy owoce. Układamy drugi krążek bezowy i wykładamy pozostałą śmietankę. Wyrównujemy. Śmietankę znów przykrywamy kremem z mango. Ja nie zużyłam całego kremu, troszkę kremu mi zostało i podałam go do bezy w miseczce. Bezę dekorujemy owocami. I nasz wspaniały bezowy torcik z mango i letnimi owocami jest już gotowy. Wygląda fantastycznie, jest przepyszny, waniliowy, owocowy. Polecam!